Zostaw pod moim kanałem suba i łapkę w górę. Oto Kroplorwi. Malutki Kroplorwi. A teraz jest duży Kroplorwi, którego z jakiegoś punktu widzenia nazywa się Kari, ale okej. O, nadusiadł. A więc dla początkujących graczy w Soda tutaj się powiększa wszystkie smoki. Właśnie tak. I tutaj się wybiera kolorki. Tak latają kroplorwije. Mój smok tak właśnie lata. Tak właśnie lata kroplorwi. Chodzi właśnie tak. Troszeczkę wygląda to jak jakaś kaleka, ale przynajmniej chodzi. Tak strzela. Przekonująco. I fajnie. Normalnie jeszcze lepszych płomieni nie widziałem. Tyle punktów obrażeń. 10. 10 obrażeń. Teraz nawet więcej. Tak zawisa w powietrzu. A tak zawisa w powietrzu. Właśnie nie zawisza, tylko szybuje. A teraz po prostu leci. Kurczę, tworzy. A tak jest szybki. Taką prędkość osiąga. Chwilę, miałem laka. O, taką prędkość może osiągać. Nie za dużą. A tak lata, kiedy się klika te zielone, przyszybszanie. Tak właśnie lata, tak skręca. Tak idzie w dół. A tak w górę. Teraz lądowanie. I wylądował. To teraz trzeba iść tam na górę.
Tak chodzi po schodach. Chwila. Bo często się spada z tych schodów. Jak się ma takie lagi. No, jestem na górze. Tak się obserwuje innych graczy, którzy też szybują, jak ja. No właśnie, ja go obserwuję. A teraz spróbuję wejść na ten słup. Wylądowałem. To trochę dziwne. Czemu w ogóle on tutaj stoi? To nie wiem. Bo to trochę dziwne, że smok może tutaj się prażyć na lawie, który jest z klasy wodnej. A teraz ja się prażę razem z nim. Błędy gry w sodzie są bardzo liczne. Mój smok może być tak długi, <laughs> długi. Może być tak wysoki. Smoki gatunku Kloplorwija mogą być tak duże. Tu jestem ja, a tu mój... Chwilę, tak. A tu mój smok, który właśnie teraz sobie usiadł. To teraz ciekawostki o Kroplorwiju. Kloplorwij jest smokiem, który posiada dwie takie łapy przednie, które są jak u T-Rexa, normalnie takie malutkie, malutkie łapki jak u T-Rexa. No to te tylne mają bardziej umieśnione i większe, żeby unieść takie jego całe ciało, jego całą wagę, żeby unieść. Kloplorwije także posiadają na sobie takie grzebienie na plecach. I jak także można wiedzieć, kloplorwije strzelają ogniem takim wodnoodpornym, deszczoodpornym bardziej. No ma jeszcze grzebień taki na głowie, ale to już mniejsza z tym. Mają także długie pyski. Jak można teraz widać, jak teraz widać.
A teraz sobie popatrzcie na takiego kloprorwija. Pomyślcie, czy co fajny smok. Jak fajny, to fajny, jak niezbyt fajny, to szkoda. A i tak może zostawić łapkę w górę. Przecież męczę się dla widzów, żeby mi dali tylko łapkę w górę. Ale to już nic. No, tak sobie lata, co już było wcześniej. A więc żegnam się. Miłego dnia i do zobaczenia.